Hej, ja jestem Galdamir, witam Was bardzo, bardzo serdecznie ponownie w grze Albion Online. Dzisiejszy materiał będzie nieco inny niż te, które z Albiona nagrywałem do tej pory. Musi przebiec nieco w innym klimacie, bo to, co się obecnie dzieje w Albionie, no woła o pomstę do nieba. Wiecie dobrze, być może, jeżeli oglądaliście moje poprzednie materiały, to wiecie na pewno, że ja jestem propagatorem Albiona. Opowiadam o nim, robię różne materiały, poradniki, zachęcam do tego, żeby grać, rozdaję linki polecające, także w tym materiale w opisie ten link polecający znajdziecie, jeżeli kogoś Albion po tym, co powiem, nadal będzie interesował, a mam nadzieję, że tak, bo gra jest na pewno dobra. A zbiera bicze, baty, między innymi na Steamie, ale także na forach zewnętrznych. No i ciężko się dziwić. Po pierwsze są kolejki do serwerów. Jakby to mnie nie dziwi absolutnie, bo była mowa o tym, że tak to zostanie rozwiązane. Serwery mają jakąś swoją, nazwijmy to, no nie wiem, wyporność, tak to nazwę, czyli ilość graczy, którą są w stanie, są w stanie przyjąć, żeby gra działała płynnie. No i przyjmują tą liczbę graczy, a reszta musi czekać w kolejce. I to już niektórych irytuje, no bo są e, na miejscu sześcitysięcznym albo jeszcze dalej w tej kolejce, dziewięć tysięcy i tak dalej, ludzi oczekujących, więc czeka się bardzo długo. I tak naprawdę jak masz godzinę na pogranie, siadasz przed komputerem, żeby odpalić Albiona, no to nikłe szanse, żeby sobie pograć. To jest pierwsze, co ludzi irytuje, z tym my jako gracze nie możemy zrobić nic. Ale druga sprawa to jest to, że jak już wejdziesz na serwer, no to chcesz grać płynnie. Jeżeli w ciągu dwóch godzin zbierania surowców wczoraj z serwera wyrzuciło mnie, a dajmy na to sześcio czy ośmiokrotnie, bo dokładnie nie liczyłem, no to coś tu jest nie tak. I to wywala cię w najmniej oczekiwanym momencie, w takim miejscu, gdzie no, w takiej grze, w której jesteś zagrożony tym, że zginiesz i stracisz wszystko, co miałeś, więc jakby no, no fanu nie ma. Jeżeli łapią mnie gankerzy, jeżeli łapie mnie przeciwny zerg, czy jakieś tego typu inne sytuacje się zdarzają, owszem, irytuję się i wkurzam, ale to jest mechanizm gry. Natomiast mechanizmem gry na pewno nie można nazwać sytuacji, w której cię wywala bez przyczyny, lądujesz w Windowsie i nie wiem, odpalasz na nowo grę i wszystko działa na, nie wiem, piętnaście minut, tak? No słabo, tak nie może być. Jeżeli ogląda mnie ktoś, kto ma jakikolwiek wpływ na to, jak Albion dzisiaj wygląda, to na Boga zróbcie coś z tym. Były niestety już przed wejściem free to play, bo można oczywiście to wszystko zwalić na barki free to play, ale już przed wejściem free to play były sygnały dotyczące tego, że gra nie działa dobrze. Wy oglądacie, mam nadzieję, w tle przebitki z Z V Z, czy czegoś, co wyglądało trochę jak, jak miało wyglądać jak Z V Z, ale absolutnie nie wyglądało, gdzie postacie sobie skaczą, jak klikam różne e, umiejętności, to się w ogóle nie dzieje, potem mnie frizuje, ludzie chodzą dookoła mnie, albo ja chodzę, a oni stoją. Cuda na kiju. To się działo dwa dni przed e, tym wejściem free to play, przed tym patchem, e, który wprowadził free to play.
Czyli już było widać, że serwery nie działają dobrze. Oczywiście to była ogromna walka. Oczywiście spadki F P S-ów to wszystko było w Albionie naturalne przy tego typu bitwach. No ale nie do tego stopnia, że ja ginę, bo moi się wycofali, a ja zostałem, zaciąłem się gdzieś tam w krzakach i moja postać idzie, ale w miejscu, a w zasadzie to nie idzie i za chwilę czerwony ekran, zginąłeś. Aha, super. No nie. To są rzeczy, na które ja jako gracz i jako osoba, która bardzo lubi Albiona, no o których muszę mówić jasno, że nie działają i to nie jest rozwiązanie, co się w tej chwili dzieje. Znaczy jeszcze nie, nie ma rozwiązania, mam nadzieję, że wkrótce będzie. Proszę bardzo, żeby wszyscy, którzy mają trochę cierpliwości, dali tej grze szansę, bo w niej naprawdę jest potencjał. Ja to ciągle będę mówił i pokazywał dalej. No ale sam, choćby przez te problemy, które teraz są na serwerach, nie do końca jestem w stanie nagrać Wam te materiały, które planowałem. Muszę je w czasie trochę podkładać. Drugi temat, o jakim chciałbym dzisiaj powiedzieć, jest niejako połączony z tym pierwszym, bo poza tym, że giniemy wtedy, kiedy serwer frizuje, to giniemy też wtedy, kiedy ktoś nas łapie, po prostu nas zabija ganker czy gankerzy. I ludzie pytają mnie w komentarzach pod filmami, na Discordzie, także w grze, jak to zrobić, by nie ginąć. Więc prosta odpowiedź dla tych, którzy chcą prostych odpowiedzi. Nie da się tego zrobić, nie da się zabezpieczyć siebie w stu procentach. Nie ma takiej metody, takiego buildu, takiego sposobu poruszania się po mapach, żeby nie ginąć. Zawsze to się może zdarzyć, bo to jest element gry. Natomiast oczywiście są rzeczy, które możemy zrobić, żeby nie ginąć tak często. Pierwsza sprawa to jest, jak zajrzymy na mapę na Royal Continent, chcemy się dostać z miast ościennych do Caerleonu. Tam docelowo toczy się to życie powyżej tieru, powiedzmy piątego, czy nawet szybciej, niektórzy na czwórkach się tam dostają. Więc jeżeli na przykład z Martlock będziecie chcieli sobie przewędrować do Caerleonu, to ja polecam opcję sprzedania tego, co macie w Martlock, przynajmniej części z tych rzeczy, i przeniesienie się do Caerleonu zupełnie za darmo. Tu w Martlock i w każdym innym mieście stoi gość od planowania podróży, czy tam ten od wysp, chyba też u niego można. I u niego, bez ekwipunku, zupełnie nago, możemy się przenieść z Martlock do Caerleonu, a także do wszystkich innych miast ościennych. Mówię o tym kolejny raz, bo widzę, że ludzie nadal tego nie wiedzą. Giną gdzieś tutaj na mapach w pobliżu Caerleonu, na przykład na, e, no nie wiem, na Wyre Forest, a mogliby z Lymhurst dostać się do Caerleonu za darmo, no tylko że nago. Nie wiem, czy tak chcecie, nie wiem, czy to wam pomaga, ale podpowiadam, bo być może komuś coś to da. Jeżeli zbieracie surowce, to do piątego tieru to jest w miarę ogarnięte. Na przykład na Lazy Grass Plain, jeżeli was zabiją, to stracicie dziesięć procent tego, co mieliście. Tutaj pewnie ginie się trochę rzadziej, choć i tu będą zabijać. Ale jeżeli zbieracie wyższe tiery i z Caerleonu czy któregoś miasta ościennego przeniesiecie się na północ, co bardzo serdecznie polecałem już dawniej w materiałach, może na początku na Anglię, niekoniecznie na Mercję, To nie wybierajcie sobie na przykład do zbierania kamienia Sidbury Hill, bo to jest punkt przelotowy między Combetor a Alderwood, może być też punktem przelotowym w tą stronę nawet taką drogą. Wybierzcie sobie teren położony bardziej na uboczu, Great Top Pound na przykład. Tu owszem, wiedzie droga z Sidbury, wiedzie wroga, droga z Urhont Hill przez tunel, który tutaj być może widzicie, ale jest ciemno, więc nie wiem, czy dokładnie to widać. Tu znajduje się to tunel w dolnej części ekranu, ale jest to mapa, z której nie ma wylotu ani tutaj, ani tu. Ani tu, ani tu, ani tu nie jest połączona, więc te trzy mapy są zupełnie jakby odcięte murem od, od tego Great Top Pound. Więc tu zbierajcie kamienie od czwartego do szóstego tieru. Biegasz, jeździsz. Akurat ja mam łatwiej, no bo tutaj jest wioska sojusznicza, mogę się tutaj w skrzynce zrzucić, znowu pojechać, objechać tereny i wrócić. No a czasami wybrać się też na Sidbury Hill, zrobić objazd i wrócić. Nie ryzykować bycia cały czas na mapach, które są bardzo mocno zagrożone. I tego typu miejsca znajdziecie także na Anglii, także na Mercji. I teraz, i to są dwa sposoby jakieś tam na, na te podróże trochę bezpieczniejsze. Trzeci, chociaż powinien być jako pierwszy, to poruszanie się w grupie. Czy jedziecie w zergu, czy jedziecie w trzy osoby, już większa szansa, że was nie złapią, choć w tej chwili, kiedy mamy dużo graczy free to play, którzy, tak jak mówię, z tych miast ościennych podróżują w kierunku Caerleonu, no na tych mapach w pobliżu Caerleonu, na czerwonych, na tunelach, które tutaj e, wiodą e, także, no po prostu jest dużo graczy, którzy czyhają na to, żeby kogoś złapać. Jeżeli musicie podróżować, musicie przewieźć rzeczy z Fortu Sterling do Caerleonu, podróżujcie z rana, przed resetami, przed jedenastą e, naszego, tak, czasu chyba jest reset, więc nie wiem, ósma, siódma, dziewiąta, jeżeli możecie wtedy coś zrobić. Jeżeli nie, to popołudniami przed czternastą, przed piętnastą, a jeżeli wieczorami musicie, no to szukajcie gildii, szukajcie grup. Zwoźcie się razem, no i poczekajcie trochę na wyrównanie jakby serwerów, bo te serwery zaczną lepiej śmigać, ja wierzę w to głęboko. Jeżeli nie, no to twórcy mm, po prostu zabiją Albiona, bo zniechęcą nowych graczy do, do tego, żeby grać. Wierzę bardzo mocno, że to się nie stanie. I teraz ostatnia sprawa to, co możemy zrobić, kiedy już jesteśmy na jakimś terenie, chcemy być do, dość bezpieczni, to po pierwsze zbieramy w ręku z upuszczaczem, e, upuszczaczem krwi, który daje nam zryw i daje nam e, pchnięcie z wypadem. To są dwa skille, które nam pozwalają się odsunąć od przeciwnika. Grajmy z miksturą niewidzialności, która zawsze nam daje te sześć chyba, czekajcie, sześć sekund dodatkowych niewidzialności. Grajcie z butami z niewidzialnością, to są buty najemnika. Niekoniecznie wszechmistrza, ja akurat tutaj mam siódemkowe, bo takie miałem.
Rzucacie to, rzucacie to, już was na trochę nie ma. Można zagrać yy, na hełmie z milczeniem. Rzucamy na przeciwnika, jeśli jest jeden ganker, to milczenie. On na pięć i siedem sekund jest poza zasięgiem. Rzucamy miksturkę, ja jej teraz rzucał nie będę, bo ona jest dość droga, po co nam to? A potem W i potem E, odsuwamy się od niego i on już tam został. Nie? Jeszcze odpalimy F, jesteśmy niewidzialni, nie ma tematu, nie ma nas, tak? Nie było nas na jakiś czas. Możemy jeszcze odpalić zasadzkę, chociaż ona jest po to, żeby zaatakować z niej, ale też już trochę sobie możemy pochodzić w, w tej niewidzialności. No tu jest to milczenie, o którym mówiłem. I znowu za chwilę jest W i jest E. Jeżeli chodzi o jedzenie, w tym przypadku polecałbym omlet, bo on skróci nam czas odzyskiwania tych umiejętności, które tutaj będą. I już jesteśmy troszeczkę bezpieczniejsi. No wiadomo, jeżeli jesteście załadowani sprzętem, ja mam w tej chwili czternaście procent bez sakwy. Z sakwą pewnie byłoby lepiej. Bez sakwy no oczywiście jest trudniej, bo... Ale tak czy inaczej, załadowani będąc jakimś sprzętem, typu tym, co zbieraliście, no nie uciekniecie za daleko, tu potrzebny jest mount. Teraz jeżeli chodzi o mount, to ja sobie wybrałem takie, które tutaj coś dają więcej. Ale jeszcze zanim to, w sumie, kurtka skrytobójcy daje nam tą zasadzkę. Może zbroja rycerza, która nam daje ścianę wiatru, już wam pokazuję, a może nawet szata maga z oczyszczeniem, bo może to nam pomoże te negatywne efekty wpływające na ruch z siebie zdjąć. Ale zbroja rycerza, bardzo często wykorzystywana potem na Z V Z i tak dalej, ma tą ścianę, przez którą być może przeciwnik nie przejdzie. Tą ścianę mają też niektóre zestawy do zbierania. Już Wam pokazuję właśnie odzienie drwala, proszę bardzo, znowu ściana tutaj jest. Na odzieniu pracownika znowu ściana jest. Na odzieniu zbieracza, yy, czyli takiego, który zbiera bawełnę, len i tak dalej, witułkę, też jest. Więc ta umiejętność może już, możesz już ją mieć dwa razy. Stąd byś mógł, a nie, nie możesz mieć dwa razy. Źle to powiedziałem teraz, więc albo ze stroju zbieracza, yy, albo ze zbroi rycerza. Przepraszam za, yy, za ten błąd. Nie pomyślałem, że to też jest przecież zbroja, więc dwóch nie założymy, bo jak? No więc nie, ale z, można mieć tą ścianę wiatru jak najbardziej, e, raz ją można e, użyć. Teraz jeżeli chodzi o mounty, ostatnia sprawa, oczywiście one są dość drogie, no więc nie wiem, na które będzie Was stać. Zaczynając odtąd. Jaszczurka, zarówno szkodnik, jak i zwykły osiodłany smok bagienny, tu jest dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Więc i normalnie porusza się z tą prędkością i w galopie. Ta sto dziesięć sto dziesięć. No to jest mega droga, więc może niekoniecznie.
Ten rydwan z nosorożcem też będzie drogi, czterdzieści czterdzieści, ale ma umiejętność, która o osiemdziesiąt procent zwiększa prędkość na dziesięć minut. Kurde, rewelacja. On po prostu, zaraz wam zresztą to pokażę, no po prostu zapiernicza. Mamy oczywiście woły, one mają sporo wytrzymałości, czyli punktów życia. Jaszczurki miały tysiąc dwieście, tysiąc sześćdziesiąt. Tu mamy tysiąc sześćset, a na tym, który mamy teraz, nawet sześć tysięcy, więc jest nas ciężej zwalić z tego mounta, kiedy już na nim jesteśmy. Ale wół jest zbyt wolny, czterdzieści procent, osiemdziesiąt procent w galopie, ciężka sprawa. Wilk bardzo szybki, niski udźwig, ale tylko czterysta pięć, no ale jest szybki. Jeśli was gankują, to pewnie często to właśnie będzie na wilkach. I teraz ta wieża, która się, to się nazywa wieża, czekajcie sobie sprawdzę, srebrny rydwan z wieżą, ona się za szybko nie porusza, ale jak odpalimy F, tą umiejętność na dziesięć minut, to już zapiernicza całkiem solidnie. Jeżeli weźmiecie chyba lepszą wieżę, no bo ta, to jest akurat nagroda sezonowa, kupicie ją sobie w lepszej jakości, no to będzie jeszcze szybsza. Więc jest to pewien sposób, choć oczywiście no kto taką wieżą będzie jeździł zbierać surowce, no to absurd, absolutnie to się nie wydarzy. Polecam smoka bagiennego, polecam jaszczurkę, polecam jeszcze zwierzchowców, nie wiem czy tutaj mam, jelenia olbrzymiego, tutaj też jest całkiem niezłe te statystyki i lepszy pewnie będzie niż, niż koń nawet ósemkowy. Czy jeszcze coś mogę stąd polecić? Chyba, no nie wiem, na niedźwiedziu ja bym nie zbierał. W tej chwili nie mam barana, ale barana też można by polecić do takiego poruszania się. Więc są pewne sposoby w Albionie, żeby sobie poradzić z gankerami. One nie są stuprocentowe, nie, zabie- nie, nie zabezpieczają nas na, na pewno, ale zwiększają nasze szanse na ucieczkę. Jeszcze Wam tylko podpowiem, jeżeli już jesteście na jakiejś mapie, na Boga nie jeździcie głównymi drogami, tylko jedźcie gdzieś, próbujcie jechać na przykład naokoło. Wiem, że daleko, wiem, że trudniej, bo tu wszędzie N P C poustawiane, które będą Was bić. Próbujcie się nauczyć ich unikać, tak żeby jak najmniej Was bili, ale jeździcie yy, naokoło. Więc tak, pewne sposoby są, nie ma zabezpieczenia stuprocentowego. W Albionie, jeszcze raz to powiem, nie, nie brzmi, pytanie nie brzmi, czy zginę, tylko kiedy zginę i to jest po prostu odpowiedź na, na wiele pytań związanych z przeżywalnością w Albionie. Na pewno zginiesz, na pewno coś stracisz, na pewno się zirytujesz i wkurzysz, ale po kolejnej yy, wywrotce po prostu ten yy, To twoje zdenerwowanie, zirytowanie tym, że tracisz coś, będzie mniejsze, wierzcie mi, a jeżeli nie będzie, no to musicie po prostu nad tym pracować, żeby było. Taki po prostu jest Albion. Mam nadzieję, że go poprawią, mam nadzieję, że będzie działał lepiej, że lagów będzie mniej, że to wszystko się jakby rozwiąże pozytywnie, że kolejki poznikają, no bo też znikną ci, którzy mają tylko słomiany zapał. Także ja Was zachęcam do tego, żeby zostać w Albionie, żeby grać dalej, może dać sobie chwilę czasu typu tydzień na to, żeby się rozkręcić, albo jak zobaczysz ogromną kolejkę, to nie graj, chyba że kupisz premium. Do czego zachęcam, odsyłam do linku, linka polecającego. Będę bardzo wdzięczny za to, że z niego skorzystacie. Z góry już teraz dziękuję. No i cóż, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w Albionie. Trzymajcie się, cześć.